Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku o nauce jazdy. Dzisiaj będzie o zatrzymaniu i postoju, czyli kolokwialnie mówiąc, gdzie wolno, a gdzie nie wolno parkować. Oglądajcie. I już Wam tłumaczę, jak ten odcinek będzie wyglądał. Tutaj mam tablet z przepisami, no ale oczywiście same przepisy każdy z Was sobie może przeczytać, więc wyruszyłem przed chwilą w miasto i nagrałem Wam, jak wyglądają te sytuacje, o których jest tutaj powiedziane. Żeby w ogóle rozmawiać o tym wszystkim, no to przepisy, egzaminy i tak dalej, więc musimy znać definicję, chociażby tego, czym jest zatrzymanie i czym jest postój, więc już Wam czytam. Na początek zatrzymanie. Jest to unieruchomienie pojazdu nie wynikające z warunków lub przepisów ruchu drogowego, trwające nie dłużej niż minutę. Czyli jeżeli nie ma korku, nie ma czerwonego światła i tak dalej, a my się po prostu zatrzymamy na krótką chwilę, poniżej minuty, jest to zatrzymanie. Czyli nie wiem, wysadzimy kogoś, czy musimy poprawić fotel, cokolwiek. I każde unieruchomienie pojazdu wynikające z tych warunków lub przepisów, czyli korek, czerwone światło i tak dalej. To jest zatrzymanie. Natomiast postój jest to unieruchomienie pojazdu nie wynikające z warunków lub przepisu, trwające dłużej niż minutę. No czyli zazwyczaj będzie to tak zwane jakieś parkowanie, tak? Jest to chyba w miarę logiczne. Wiadomo jest to, że możemy zaparkować w miejscu dokładnie przeznaczonym do tego, czyli na przykład na parkingu. To jest raczej logiczne. Natomiast tak naprawdę samochód możemy zatrzymać praktycznie wszędzie, poza pozycjami, które są tutaj właśnie wymienione. Więc o tym będziemy mówić, gdzie tego samochodu postawić nie wolno. No i pierwszy punkt jest taki, że zatrzymanie i postój są dozwolone tylko w miejscach i warunkach, w których jest on z dostatecznej odległości widoczny dla innych kierujących i nie powoduje zagrożenia bezpieczeństwa ruchu lub jego utrudnienia. Co jest też raczej logiczne, że nawet jeżeli teoretycznie nie ma żadnego przepisu, który zabrania nam gdzieś tam stanąć, ale na przykład ten samochód nie będzie kompletnie widoczny, będzie coś tam zasłaniał, będzie powodował jakieś zagrożenie, no to musicie po prostu myśleć. Świat się zmienia, infrastruktura się zmienia, są budowane jakieś nowe rzeczy i przepisy nie są w stanie Wam dokładnie punkt po punkcie powiedzieć, tu stoisz, tu nie stoisz, tu jedziesz, tu nie jedziesz. Bardzo często musicie po prostu myśleć, czy to, co Wy tutaj zrobicie, czy samochód, który postawicie w tym miejscu, będzie bezpieczny, czy może jakieś zagrożenie będzie powodował. Kierujący pojazdem, zatrzymując pojazd na jezdni, jest obowiązany ustawić go jak najbliżej jej krawędzi oraz równolegle do niej. Czyli w taki sposób. Żebyście nie stawiali samochodu na środku, no i równolegle do jezdni.
Też wydaje mi się to w miarę logiczną sprawą. W czasie postoju na drodze poza obszarem zabudowanym pojazd powinien znajdować się, jeśli to możliwe, poza jezdnią, na przykład pobocze czy chodnik. Więc na jezdni nie ma problemu, jeżeli są do tego warunki, możemy samochód zostawić, ale raczej gdzieś tam w obszarze zabudowanym. Poza obszarem zabudowanym starajmy się unikać postojów na jezdni. No i oczywiście tam logiczne również, że jesteśmy obowiązani w czasie postoju zabezpieczyć przed możliwością e, uruchomienia przez osobę niepowołaną i tak dalej, i tak dalej. Logiczna sprawa. No dobra, no i teraz przechodzimy do clou tego wszystkiego, czyli gdzie wolno, a gdzie nie wolno zatrzymywać samochodu poza parkingiem. Dopuszcza się zatrzymanie lub postój na drodze dla pieszych kołami jednego boku lub przedniej osi, czyli krótko mówiąc, możemy zaparkować na chodniku, boczkiem, jak sobie wjedziemy. Ale, ale, czy każdy może zaparkować na chodniku i na każdym? Samochodu o dopuszczalnej masie całkowitej nie przekraczającej dwa i pół tony. To jest pierwsza rzecz, że jeżeli mamy duży, ciężki samochód i tu nawet nie chodzi o jego masę w tym momencie, tylko jego dopuszczalną masę całkowitą, D M C, to co mamy w dowodzie rejestracyjnym. Czyli możemy parkować, nazwijmy to, możemy się zatrzymywać na chodniku samochodem, którego D M C nie przekracza dwa i pół tony. To jest pierwszy warunek. I drugi warunek to, jeżeli a. Na danym odcinku jezdni nie obowiązuje zakaz zatrzymywania lub postoju, no to jest logiczna sprawa, że tam gdzie zakaz, tam nie wolno. Dwa. Szerokość chodnika jest nie mniejsza niż półtora metra i nie utrudni to ruchu pieszych. I tutaj jest pewna zmiana w przepisach, która już parę lat temu weszła. W tym momencie możemy parkować na chodniku, jeżeli jego szerokość jest nie mniejsza niż półtora metra. Nie szerokość miejsca, które pozostanie dla pieszych, tylko tego całego chodnika. No i kolejna rzecz logiczna, żebyśmy nie utrudnili ruchów pieszych. I jeszcze jedna rzecz, jeżeli pojazd umieszczony przednią osią na drodze dla pieszych nie tamuje ruchu pojazdów na jezdni. No czyli też musimy tak stanąć, żeby zarówno piesi mogli przejść, jak i samochody przejechać. I powiem Wam, że spędziłem sporo czasu nie gdzieś tam na drodze, analizując różne przypadki, tylko właśnie tu, czytając te przepisy, bo staram się jak najlepsze te materiały dla Was robić, więc tutaj też serdecznie zapraszam Was do wspierania w serwisie Patronite.
Materiał powstał dzięki waszemu wsparciu w serwisie Patronite. Ty też możesz dołożyć swoją cegiełkę do tworzenia nowych filmów.
Chciałem zrobić tak, żeby to wszystko było zgodnie z przepisami, żeby opowiedzieć Wam o tym tak, jak dokładnie jest. I natknąłem się na to, że jest pewien problem właśnie z przepisami, jeżeli chodzi o to parkowanie na chodniku. Ponieważ mamy teraz coś takiego jak droga dla pieszych i chodnik. Jest pewna nieścisłość, ponieważ z definicji chodnik jest przeznaczony tylko do ruchu pieszych.
No więc nie możemy na chodniku parkować samochodem. Natomiast na drodze dla pieszych możemy i o tym Wam przed chwilą czytałem. Tylko że nie wiadomo, która część drogi dla pieszych jest chodnikiem. Jeżeli znacie odpowiedź na to pytanie, to serdecznie napiszcie w komentarzu. Ja nie znalazłem takiej jednoznacznej e, odpowiedzi, której byłbym w stu procentach pewien, która część drogi dla pieszych jest chodnikiem, na której wolno parkować, na której nie wolno parkować, czy w ogóle nie wolno, czy po prostu jest to jakiś błąd i są dwa przepisy, czyli definicja chodnika, no i informacja o parkowaniu na drodze dla pieszych. W każdym razie, tak jak widzicie, w ten sposób można samochód zatrzymać boczkiem, jedny, jednymi kołami. Róbcie wszystko po prostu, żeby to było logiczne, sensowne i nie powodowało zagrożenia. Tunel. Tunel to jest kolejne miejsce, w którym musimy zwrócić uwagę na to, jak się będziemy zatrzymywać, również w korku, ponieważ kierujący pojazdem w tunelu podczas zatrzymania wynikającego z warunków lub przepisów ruchu drogowego, czyli na przykład korek, czerwone światło i tak dalej, jest obowiązany zachować odstęp od poprzedzającego pojazdu nie mniejszy niż pięć metrów. Czyli jeżeli będzie w korku tunel, nie? Czyli jeżeli będzie tunel w korku, to musimy taki odstęp przynajmniej jednego dużego samochodu zatrzymać. O tym pamiętajcie i to też może być pytanie gdzieś tam na egzaminie na prawo jazdy. No dobra, i moja ulubiona część, czyli zabrania się zatrzymywania pojazdu. Po pierwsze, na przejeździe kolejowym, na przejeździe tramwajowym, na skrzyżowaniu, mam nadzieję, że to też jest dla Was wszystkich logiczne, oraz w odległości mniejszej niż dziesięć metrów od przejazdu lub skrzyżowania. dziesięć metrów, przejazd, skrzyżowanie. To jest coś, o czym musicie pamiętać. Dwa. Na przejściu dla pieszych, na przejeździe dla rowerów. Również myślę, że jest to logiczne, chociaż patrząc po tym, jak często ludzie zatrzymują się, bo mówimy o zatrzymaniu, czyli chociażby korek, jak często ludzie zatrzymują się na przejściu dla pieszych, to to jest dramat. Ale nie tylko nie można zatrzymać się na przejściu dla pieszych, ale również w odległości mniejszej niż dziesięć metrów przed tym przejściem lub przejazdem. Na drodze dwukierunkowej o dwóch pasach ruchu zakaz ten obowiązuje także za tym przejściem lub przejazdem. Kochani, to jest moim zdaniem jeden z bardzo ważnych zapisów. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli mamy przejście dla pieszych i ktoś stanie na przejściu, no to wiadomo, piesi nie mogą przechodzić. Jeżeli na przejściu zostawimy miejsce, ale bezpośrednio przed i bezpośrednio za przejściem będą samochody, to często zasłaniają one widok innym kierującym. Więc pamiętajcie o tym, żeby zostawić miejsce dziesięć metrów przed przejściem, a na drodze dwukierunkowej również za tym przejściem dla pieszych. Bardzo ważna sprawa. W tunelu, na moście lub na wiadukcie. Tam się nie można zatrzymywać. Na jezdni wzdłuż linii ciągłej oraz jej punktów krańcowych. Jeżeli zmusiłoby to innych kierujących do najechania na tę linię. Zazwyczaj zmusiłoby innych kierujących do najechania na tę linię. Rzadko, bo rzadko czasami zdarza się, że mamy tak szeroki e, pas bądź jakieś inne sytuacje na drodze, na przykład właśnie chodnik, e, na którym moglibyśmy najechać, że możemy przy tej linii ciągłej zaparkować. Natomiast w większości przypadków, jak jest linia ciągła, no to nie możemy e, na jezdni obok tej linii parkować. Nie możemy też parkować na jezdni obok linii przerywanej, wyznaczającej krawędź jezdni. Przerywana linia wyznaczająca krawędź jezdni, taka jak tutaj. Oraz na jezdni i na poboczu obok linii ciągłej, wyznaczającej krawędź jezdni. Tutaj macie linię ciągłą, teren niezabudowany i tu nie tyle nie możemy stanąć na jezdni, ale również na poboczu zaparkować nie można. W odległości mniejszej niż dziesięć metrów od przedniej strony znaku lub sygnału drogowego, jeżeli zostałyby one zasłonięte przez pojazd. I to też trochę tyczy się tego, co na samym początku powiedziałem, żebyście tak zatrzymywali auto, żeby niczego nie zasłaniać. Na jezdni przy jej lewej krawędzi. Przy jej lewej krawędzi nie wolno się zatrzymywać, za wyjątkiem zatrzymania lub postoju pojazdu na obszarze zabudowanym na drodze jednokierunkowej, no to można z prawej bądź z lewej, lub na jezdni dwukierunkowej o małym ruchu, czyli właśnie taka dróżka gdzieś tam boczna, osiedlowa, tutaj bez problemu, czy to z prawej, czy to z lewej strony możemy samochód zostawić. Na pasie między jezdniami, również tak jak widzicie, tutaj mamy taki fajny pas zieleni, tam też samochodu nie zatrzymujemy. Zauważcie, że mamy różnego rodzaju odstępy wyrażone w metrach, za czy tam przed czymś nie można stawać i jest to zawsze dziesięć lub piętnaście metrów. I tutaj kolejna sprawa właśnie, nie możemy zatrzymywać się w odległości poniżej piętnastu metrów, więc jest to ten większy dystans. Od czego? Od słupka lub tablicy oznaczającej przystanek autobusowy. Pamiętajcie, że przed i za przystankiem autobusowym musimy zostawić aż piętnaście metrów, czyli takie trzy cztery długości samochodu, w zależności jaki, ale mniej więcej są to trzy cztery długości samochodu. A jeżeli jest to przystanek z zatoką, no to na całej jej długości również nie można się zatrzymywać. Wiadomo, słuchajcie, no autobus potrzebuje dużo miejsca, żeby wjechać i wyjechać z przystanku. W odległości mniejszej niż piętnaście metrów od punktów krańcowych wysepki, jeżeli jezdnia z prawej strony ma tylko jeden pas ruchu, na drodze dla pieszych i rowerów, drodze dla rowerów, pasie ruchu dla rowerów oraz w śluzie dla rowerów. Z wyjątkiem roweru. Oczywiście mówimy tutaj o samochodach w tym momencie. No właśnie, no i yy, czyli na drodze dla pieszych i rowerów, nie na drodze dla pieszych, bo o tym mówiliśmy wcześniej, yy, czyli wszystkie drogi rowerowe i tak dalej. Jeżeli jest to droga dla pieszych, możemy. Droga dla rowerów już nie. I tutaj było o tym, gdzie nie możemy się nawet zatrzymać, więc definicja z początku filmu. A teraz gdzie nie możemy uprawiać postoju.
Czyli powyżej minuty, czyli krótko mówiąc, gdzie nie zaparkować. Są to raczej logiczne rzeczy, przynajmniej mam taką nadzieję. No bo zabrania się postoju w miejscu utrudniającym wjazd lub wyjazd, w szczególności do i z bramy, garażu, parkingu, wnęki postojowej i tak dalej. No to myślę, że każdy z Was to wie. W miejscu utrudniającym dostęp do innego prawidłowo zaparkowanego pojazdu, no to też w miarę logiczne. Przed i za przejazdem kolejowym po obu stronach drogi na odcinku od przejazdu kolejowego do słupka wskaźnikowego z jedną kreską. I na tym odcinku nie możemy samochodu zostawić. Nawet jeżeli z innych przyczyn moglibyśmy, to tam nie. W strefie zamieszkania w innym miejscu niż wyznaczone w tym celu. Co to jest strefa zamieszkania? Widzicie tutaj znak tak zwane osiedla. I to jest chyba jeden z najczęściej łamanych przepisów, tak mi się wydaje, zaraz po przekroczeniu prędkości. Ponieważ bardzo często, szczególnie na tych starszych osiedlach z wielkiej płyty, po prostu nie ma tylu miejsc parkingowych, no i parkujemy w różnych miejscach. No i tam nie możemy zaparkować na chodniku, tam nie możemy na jezdni po prostu zostawić samochodu. W strefie zamieszkania można parkować tylko w miejscach do tego wyznaczonych. Bardzo często jest na to przymykane oko, ale nie zdziwcie się, że gdy zaparkujecie tak jak wszyscy, to Straż Miejska przyjdzie i założy Wam na przykład blokadę. Strefa zamieszkania, parkujecie tylko na parkingu. No i na sam koniec, artykuł pięćdziesiąty, musimy powiedzieć o tym, jak należy zasygnalizować postój samochodu. No i tutaj mówimy o tym, jak sygnalizować postój pojazdu silnikowego lub przyczepy z powodu uszkodzenia bądź wypadku. I tutaj mamy zapisane właśnie te magiczne odległości i to, kiedy należy ustawić trójkąt ostrzegawczy. Uszkodzenie lub wypadek. Po pierwsze, na drodze ekspresowej lub autostradzie zawsze trzeba sygnalizować. Na pozostałych drogach o twardej nawierzchni trzeba sygnalizować. Jeżeli jesteśmy poza obszarem zabudowanym, w razie postoju na jezdni w miejscu, w którym jest to zabronione, a na poboczu tylko jeżeli pojazd nie jest widoczny z dostatecznej odległości. No i tutaj musicie zinterpretować, czym jest dostateczna odległość. Czyli krótko mówiąc, jesteście poza terenem zabudowanym i zatrzymujecie samochód tam, gdzie nie wolno, znaczy zepsuł Wam się samochód bądź jest wypadek i akurat tam nie wolno się zatrzymywać, sygnalizujecie to. Jak? Będzie o tym za chwileczkę. Jeżeli zepsuł Wam się gdzieś na poboczu i ten samochód widać już z daleka, nie ma takiej potrzeby. W obszarze zabudowanym musimy sygnalizować to tylko w razie postoju na jezdni w miejscu, gdzie zatrzymanie jest zabronione. No i teraz w jaki sposób to sygnalizować? Na autostradzie i drodze ekspresowej musimy to sygnalizować poprzez włączenie świateł awaryjnych pojazdu, a jeżeli nie ma, no to światła pozycyjne. I ja polecam Wam zawsze mieć włączone pozycyjne i awaryjne. Zawsze. Nawet jeżeli przepisy tego nie zalecają, nie wymagają, o, może w ten sposób. Natomiast autostrada S K zawsze. Oraz druga rzecz. Musicie, bo to jest obowiązek, umieścić trójkąt ostrzegawczy w odległości stu metrów, czyli około stu kroków za pojazdem. Trójkąt ten gdzie umieścić? Na jezdni lub na poboczu, odpowiednio do miejsca unieruchomienia pojazdu. Tam jeździmy z bardzo dużymi prędkościami i nie bagatelizujcie tego przepisu. Tu chodzi o Wasze życie i zdrowie i tych, którzy nadjeżdżają. S K autostrada, awaryjne, światła, trójkąt sto metrów. Na pozostałych drogach, poza obszarem zabudowanym, musimy również umieścić trójkąt ostrzegawczy gdzieś między trzydzieści a pięćdziesiąt metrów za pojazdem i włączyć światła awaryjne. No, albo pozycyjne, gdy ich nie ma. Ja zalecam jedne i drugie, a w obszarze zabudowanym włączyć światła awaryjne i pozycyjne, yy, i umieścić trójkąt ostrzegawczy na pojeździe lub bezpośrednio za nim. I to, o czym przed chwilą przeczytałem, czyli to sygnalizowanie, obowiązuje przez cały czas postoju. W miarę fajnie jest napisane prawo o ruchu drogowym, natomiast ja tutaj przekazuję to bezpośrednio, jak kumplowi, jak koleżance, żebyście po prostu zrozumieli i też fizycznie zobaczyli, o czym w ogóle te przepisy są i jak to wygląda. Ja jestem Szymon i staram się Wam właśnie tą wiedzę przekazać, żebyście bezstresowo jeździli, więc koniecznie subskrybujcie ten kanał i napiszcie w komentarzu, o czym jeszcze zrobić kolejne filmy. Cześć!